Aleksandra Legacka, witam w kolejnej sondzie ulicznej w Popler kropka T V. Znajdujemy się w centrum Warszawy i właśnie tutaj będziemy szukać uczniów, którzy rozpoczęli już rok szkolny, aby opowiedzieli nam o nastrojach, jakie im towarzyszą. A, Okej, a powiedz, bo rozmawiamy dzisiaj o nastrojach po powrocie do szkoły. Rozpoczął się rok akademicki, jak ciężko było wrócić po wakacjach?
E, <laughs> Pierwszy dzień na rozpoczęcie to... Nie no, nie miałem z tym problemu, a po powrocie do szkoły...
A świętowałeś jakoś rozpoczęcie roku szkolnego?
Tak.
Opowiedz o tym, jak to wyglądało.
Melanż.
Melanż e, ostateczny czy taki delikatny?
Ostatecznie, niestety. Jeszcze jestem...
Czyli jeszcze jesteś w trakcie świętowania, można powiedzieć.
Jeszcze nie doszłem do siebie, może, może powiedzmy.
A trafiłeś na lekcję już, czy nie jeszcze?
<laughs> Trafiłem, trafiłem. W jakim stanie, jakim nie powinienem, ale byłem na lekcji. Pierwsze lekcje są najważniejsze, bo opowiadają, co potrzebne, co będzie, o czym będziemy się uczyć, o czym to będzie, o czym
E, Cześć. E, Czy wy się może y, uczycie, studiujecie liceum? Jak to wygląda?
Naturalnie. Liceum.
No ja się uczę.
Liceum, liceum.
Porozmawiamy dzisiaj o tym, o, ja- o nastrojach, jakie towarzyszą uczniom po powrocie do szkoły. Jak to wygląda u ciebie?
A można używać niecenzuralnych słów, bo...
E, A jak bardzo niecenzuralnych?
Dobra, z- źle się czujemy. My, znaczy ja mówię za siebie, nie wiem jak moi koledzy.
No to kolegów za chwilę zapytamy, a na razie z tobą.
No ja się źle czuję bardzo, bo m- będę musiał się uczyć, bo teraz matura, a nigdy się nie uczyłem i nie wiem jeszcze jak to jest za bardzo. I nauczyciele mnie chyba też nie lubią, więc nie wiem czy mnie dopuszczą.
A dlaczego nie lubią?
Może za dużo kawy piję i jakoś... A, w... <laughs> Nie wiem, za fryzurę mnie głównie nie lubią. Nie lubią.
A co jest złego w twojej fryzurze, co nie odpowiada w liceum?
E, no to, że coś z nią robię, że m- układam albo coś. No nie wiem, nie lubią tego. To wydaje się dla nich kontrowersyjnie, nazywałem jakoś wyczesany. Przykro mi się wtedy trochę robi. Ale co poradzić, no nie zmienię już liceum, bo nigdzie mnie nie przyjmą.
E, Cześć, e, rozmawiamy dzisiaj o nastrojach po rozpoczęciu roku szkolnego. Uczycie się?
E, tak. Tak. Bardzo fajnie jest w nowej szkole.
E, rozpocząłeś liceum, gimnazjum, opowiedz.
Liceum.
I co to jest za szkoła? Jakiś profil szczególny?
E, politologiczne w Kuroniu.
E, jesteś e, zainteresowany polityką, czy tak zupełnie przypadkiem to wybrałeś?
E, w sumie trochę jestem, ale chcę iść na dziennikarstwo później.
Okej, a jak u ciebie?
Y, Ja chodzę do gimnazjum, trzecia klasa gimnazjum.
A e, jak nastroje? Ciężko wrócić po wakacjach do szkoły?
Y, No tak, no, ale no już po lice- no jak już pójdę do liceum, będzie w porządku i będzie znacznie lepiej.
A dlaczego? Jest jakaś taka drastyczna różnica pomiędzy gimnazjum a liceum?
Y, Znaczy, no może już się znudzili niektórzy nauczyciele i ogólnie ludzie, no i no tak to jest, jak się chodzi do beznadziejnej szkoły.
Okej, a powiedz, liceum, pro, jakiś profil zamierzasz wybrać specjalny?
Y, Tak, y, mam zamiar iść na biolchem.
I później dalej jakoś wiążesz z tym swoją przyszłość?
No mam zamiar iść na medycynę, ale no zobaczymy, jak wyjdzie, no bo jest dość ciężko.
No na pewno, bo to dosyć trudne.